Koń. Królowa.
Niebrutalne.
To szachy dziejów. Spakowana.
Nie? A ty?
Ruszam się do Rumunii. Zobaczyć smoki. Studiuję ich życie.
Cudnie. Szukajcie czegoś o bibliotece.
Zdaje się, że mamy wpływ.
Harry, obudź się! Szybko, Harry, obudź się!
Wesoły, wesoły. A co to? A, mamy. Zobacz sobie.
Twój ojciec umarł. Płaszcz.
Wkładaj. Ojej.
Widać ciała!
Już wiem, co to jest. Dzieło mamy.
Jestem widzialny? Księgi kazane. Jest.
Dobry wieczór. Nic! Powtarzam, nic!
Powtarzam, nic!
Nie daję uczniom prawa wałęsania się po szkole. Dlatego spotka was jeszcze raz Malfoy. W łóżku. Aby się to stało, wszystkich karze aresztem.
Ale
Dobrze, panie Malfoy. Bez względu pana również nie było w łóżku. A więc areszt.